Witajcie w świecie zdrowych i mocnych włosów. Jeśli marzycie o gęstej fryzurze, chcecie zahamować wypadanie włosów i zadbać o skórę głowy, to jesteście we właściwym miejscu. Dziś przedstawię Wam Saengmodan Hair Tonic, innowacyjny tonik koreańskiej marki Atomy, który pomoże Wam osiągnąć te cele. Koreańska pielęgnacja, znana jako K-beauty, zdobyła ogromną popularność na całym świecie. Kojarzy się głównie z kosmetykami do twarzy, ale w Korei duży nacisk kładzie się także na pielęgnację skóry głowy i włosów. Zdrowe włosy zaczynają się u nasady, dlatego tak ważne jest, by dbać o skórę głowy równie uważnie jak o cerę. I właśnie tutaj pojawia się Saengmodan Hair Tonic, produkt, który łączy tradycyjne koreańskie składniki z nowoczesną technologią, aby skutecznie wzmacniać włosy, stymulować ich wzrost i poprawiać kondycję skóry głowy. Skuteczność Saengmodan Hair Tonic opiera się na naukowo przebadanych składnikach aktywnych, które od lat stosowane są w kosmetykach do pielęgnacji skóry głowy. Kwas salicylowy to dobrze znany beta-hydroksykwas, który głęboko oczyszcza skórę głowy, usuwa martwe komórki i zapobiega zatykaniu mieszków włosowych. Badania potwierdzają jego skuteczność w pielęgnacji skóry problematycznej i przetłuszczającej się. Pantenol, prowitamina B5, to składnik o udowodnionym działaniu nawilżającym i regenerującym. Po aplikacji przekształca się w kwas pantotenowy, który bierze udział w procesach metabolicznych skóry głowy, poprawiając jej kondycję. Mentol ma działanie chłodzące i pobudzające mikrokrążenie, co sprzyja lepszemu odżywieniu cebulek włosowych i wzmacnianiu włosów od nasady. Regularne stosowanie Saengmodan Hair Tonic przynosi wiele korzyści. Redukuje wypadanie włosów, stymuluje ich wzrost, poprawia objętość i grubość włosów, a także oczyszcza i odżywia skórę głowy. Aby uzyskać najlepsze efekty, stosuj tonik według prostych kroków. Na początku wstrząśnij butelką, aby wymieszać składniki aktywne. Rozdziel włosy na sekcje i aplikuj produkt bezpośrednio na skórę głowy. Delikatnie wmasuj tonik opuszkami palców. Masaż poprawia wchłanianie składników. Nie spłukuj od razu. Produkt działa najlepiej, gdy zostaje na skórze głowy przez dłuższy czas. Podsumowując, jeśli marzysz o zdrowych, gęstych i mocnych włosach, to Saengmodan Hair Tonic od Atomy jest produktem, który warto wypróbować. Nie czekaj! Zadbaj o swoje włosy już dziś! Jeśli chcecie przetestować ten produkt, zwróćcie się do osoby, która dała Wam link do tego nagrania. Na slajdzie, który się teraz wyświetla, oraz w opisie znajdziecie informacje do kontaktu z nami. Zapraszamy Was również do subskrybowania naszego kanału, gdzie znajdziecie inne materiały poświęcone produktom firmy Atomy.